Hejka, cześć, witam Was serdecznie już chyba w szóstym dniu z cyklu Budowa Domu. Dzisiaj zmieniamy troszkę strategię pracy. Oczywiście nadal na tapecie styropian i dalej jego klejenie, ale troszkę zmieniamy sposób wykonywania pracy. I za chwilę przejdę do domu, do ściany, to Wam pokażę, o co chodzi. Podpowiadacie właśnie w komentarzach, w mailach, żeby to tak zrobić, a nie inaczej i bardzo dobrze mi podpowiadacie. Skorzystam z tej porady, bo ułatwi, przyspieszy i na pewno podniesie jakość wykonanej pracy, a to jest dla mnie najważniejsze. Jeszcze jeden temat odnośnie kleju. W momencie, kiedy kupowałem klej w sklepie, sprzedawca mi powiedział, że będzie tego kleju mnie będzie szło więcej niż firmie, która robi to zawodowo. I chyba faktycznie coś w tym jest, bo ja tego kleju staram się wszędzie, w każdy dołek, w każdą dziurkę, w każde miejsce, w każdy zakamarek wcisnąć. Nawet równam na ścianie te wpusty w pustaku, które no, składają się podczas murowania, ale w ścianach narożnych są jako takie wnęki. I nawet to wyklejam jeszcze przed klejeniem styropianu, tak żeby ten klej złapał możliwie jak najlepiej. Także myślę, że firmy, które robią to zawodowo, nie robią takich rzeczy. Dobra, przejdźmy do ściany. Tu już jest kawałek wyklejony. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery płyty. Ale podpowiadacie, żeby nie robić tak. I macie rację. Wykleimy narożniki wszystkie. Ten narożnik, tamten narożnik, ten już mamy. No, jeszcze z tamtej strony frontowej. I w momencie, kiedy będą narożniki wyklejone, żyłka, czy tam sznurek i do sznurka lecimy całą warstwę, jedną, drugą w koło domu. Poziomy już są przeniesione. Tutaj mam poziom. W koło domu też obleciałem laserem i wyznaczyłem linię górną cokołu. Robiłem to wieczorem, żeby no, ułatwić sobie odczyt linii lasera. W pełnym słońcu jest naprawdę ciężko.
Dobra, do kamery się ogadałem chyba z 20 minut, a w momencie, kiedy chciałem ją wyłączyć, zorientowałem się, że dopiero ją włączyłem. A więc bywa. Tamten narożnik, aha, wróćmy się do niego. Ten narożnik jest gotowy, w sensie, że przyklejona płyta. Zostało ten nadatek ściąć. Troszkę dużo wysunąłem, niepotrzebnie aż tyle. Ale to się wytaruje, nakleimy narożnik. Uzupełnimy tą dziurę oczywiście. Wkleimy tutaj również pasek z styropianu.
Zakładamy narożnik na tą stronę, tam i może się uda tam. Damy sznurki i możemy lecieć te dwie strony już do sznurka. Cały poziom, całą warstwę pierwszą cokołu, pierwszą, jedyną, bo tutaj nie będzie wyżej ten cokół leciał. Teraz tak, tutaj mamy przycinkę. Musimy przyciąć na 920. Na równo z oknem zrobię. Na 920 utniemy płytę i ją tu spróbujemy wkleić. W miejscu drzwi na razie nie daje nic. Z czasem coś tu będzie, ale jeszcze nie wiem, jaki będzie taras, z czego będzie taras, gdzie on się będzie kończył, jaka będzie jego wysokość. Więc na razie się wstrzymamy z tym, docieplimy tylko do tego miejsca. Stąd polecimy narożnik do tego miejsca i podobnie tam. Tak się zastanawiam, 920 mam ciąć płytę, a może zrobić na 925 i przytarować? Ale z drugiej strony, po co tarować? No nie wiem sam. Naprawdę nie wiem sam. To są odpady wszystko, ale tak jak mówiłem, to są odpady, które będą wykorzystane. Wszystkie. No chyba, że... No nie, wszystkie. Po prostu wszystkie. Wpakuję je na strych i tyle, nie? No bo szkoda przecież. 920. 920 musimy uciąć płytę. Nie tą, tylko tą. Ale przeszkadzają mi te styropiany. Gdzie się trzeba zutylizować? Dobra. Niech sobie leży. A utniemy 920. Jeżeli ustawię po linii, może nie po linii, może przykręcimy coś. Może przykręcimy zderzaczki. Albo nawet nie zderzaczki. Słuchajcie, włożę tu. O. Już mam bazę. 920. Tak, dobrze mówię? Dobrze mówię. Tu sobie muszę przygotować kabel, bo wyskoczył. 920. No, powinno być. Super. Dobra, tniemy. Lecimy.
Akurat będzie krawędź cięta, od okna pójdzie. A kurczę, patrzcie, ale zapieprzyłem sprawę. Trzeba odkręcić. Jak to zrobić? Dobra, odwrócimy go. Przecież mam bazy, ona mi nie zejdzie do końca. Maszynka nie przetnie mi do końca. Na dwa razy musimy to ciąć. Chyba że odkręciłbym te bazy, ale nie chcę, bo jeszcze mam cięcie styropianu. Przygoda. Przygoda. 920. Dobra, włączamy maszynę. Tniemy od drugiej strony. Mam nadzieję, że spotka się to w jednym miejscu. Tak, spotkało się ładnie w jednym miejscu. Na dwa razy ucięte. No, idealnie, kurczę. Idealnie, dobra. Pisaliście mi w komentarzach, żeby zaoszczędzić wiertarkę i mieszać klej mieszadłem, żeby kupić sobie mieszadło. Powiem szczerze, nie bardzo was rozumiałem. A dlatego, że do tej pory urabiałem powiedzmy 1/4 wiadra. Pracuję sam i takie 1/4 wiadra wystarcza mi na chwilę. Nie widzę sensu urabiać więcej. W tym momencie urobiłem tego wiadra nieco więcej niż pół i faktycznie już przy takiej ilości wiertarka działa, chodzi, ale czuć, że ma opór. Więc myślę, że faktycznie chyba będzie trzeba pomyśleć o tym, żeby się wyposażyć w mieszadło. A ja tymczasem tak, klej jest urobiony i on w takiej formie ma leżeć 5 minut. Dlatego ja go urobiłem i teraz rozciągniemy sznurek i do sznurka będziemy już ustawiać resztę. Też pomysł wasz, też wyście mi tak podpowiedzieli, żeby tak to zrobić i tak właśnie to zrobimy. Tutaj w środku jeszcze się nic nie dzieje, ale to jest kwestia czasu, bo tynkarze już praktycznie chyba mają ostatnie zlecenie i przychodzą do mnie. Elektryka zrobiona, listwy wszystkie pod tynki porobione, poustawiane, bardzo ładnie ustawione. Wszystko było również robione do sznurka, oczywiście i do pionu, do poziomicy, ale przede wszystkim do sznurka, a więc jest pewność, że będzie jedna płaszczyzna, nie będzie gdzieś na ścianie przełamania. Ściany są wymurowane ok, aczkolwiek zdarza się gdzieś tam, że szalunek delikatnie uciekł i to widać na przykład w tym miejscu, że u góry narożnik dosyć mocno wychodzi, a dołem praktycznie się licuje. No, słuchajcie, Tak jest, no taka jest budowlanka, nie będziemy szukać tu milimetrów. O, szufelka z miotka została. Ale tak mniej więcej wygląda budowa. Echo, na pewno echo się niesie i bardzo źle słychać. Dlatego wychodzimy stąd i bierzemy się za robotę. Sznurek, klej i lecimy z płytami. Ja go po prostu utnę, wiecie. Utnę go, zrobię pętelkę. Wiem, można go inaczej wiązać, nie umiem. Tak mi będzie najprościej. Sznurek kosztuje tyle, że zawsze go można dokupić, jak go braknie i tyle. Oj tak. Dobra, tu go tniemy. Dobra, zrobimy tak, że damy go tu. O. I tam zrobimy to samo. Ok. No, już są jakieś nierówności, widzicie? Dobrze, że was posłuchałem, bo już są pewne nierówności. Ok. Dobra. I do sznureczka lecimy ze styropianem.
Dobra, będziemy kończyć. Nie udało się nam tej ściany dzisiaj zrobić, a że już jest po godzinie 19 grubo, nie opłaca mi się już urabiać kleju. Zdecydowanie lepiej pracować do sznurka. Tutaj muszę wam rację przyznać. Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć płyt i może docinka i tą stronę mamy gotową. Trochę mnie straszycie tym, że nie daję listwy startowej i mogą się tutaj gdzieś dostać myszy i ewentualnie inne gryzonie, które no na pewno nie są pożądane, jeżeli chodzi o elewację. Ale to wszystko będzie zrobione kątownikiem od dołu. Tutaj jeszcze dam siatkę na cokół. Może to nie jest odpowiednie miejsce, bo faktycznie ta dolna krawędź powinna być bardziej zabezpieczona, ale no trudno, nie mam jak, jest wycięty ząb, dlatego żeby obniżyć się tym cokołem i no trudno, no tak wyszło jak wyszło i nie będzie już inaczej. Natomiast jeżeli dam u góry siatkę, no to ryzykuję tylko tym, że te gryzonie gdzieś ewentualnie, jeżeli by się dostały, to tylko do cokołu i nie pójdą mi wyżej. To jest tylko ten plus. Zastanawiam się, czy nawet nie dać siatki podwójnie, bo pojedyncza siatka też może nie być barierą taką nie do pokonania dla tych wstrętnych gryzoni. Zobaczymy. Słuchajcie, ja już kończę. Coraz lepiej mi idzie to klejenie tych płyt i coraz mniej takich, może nie nerwów, ale takich emocji, nie? Związanych z tym, że każda płyta to było wyzwanie. W tym momencie już to robię na lajcie, także dosyć fajnie zaczyna to iść. Tutaj muszę jeszcze wkleić okienka, takie dociąć styropian i na kleju wkleić, może nie tyle na kleju, co na piance wkleić. Potem to wszystko przytarować, lecimy potem z narożnikami, siatka, klej i obrabiamy cokoły.
Nie będę czekał na górną część elewacji, tylko obrobimy cokoły i potem już indywidualnie lecimy z każdą ścianą osobno. I robię sam, pracuję sam i w ten sposób podjąłem decyzję, że będę robił. Wydaje się, że ściana jest duża, a w zasadzie dużo jest okien, a więc tej powierzchni ocieplania nie jest aż tak wiele, ale dochodzi praca z drabiny, dochodzi praca z rusztowania. O ile tutaj jeszcze jest łatwo rusztowanie postawić, to już tam na skarpie po prawej, po lewej będzie znacznie gorzej. Chodź, Teodor. Chodź, hop. No pięknie, uczymy się chodzić. Jak będzie wszystko wykończone, to takich skoków robił nie będziesz. Ale na to jeszcze trzeba będzie poczekać pewnie kilka miesięcy, prawdopodobnie do wiosny albo lata nawet. Rusztowanie jeszcze mi się nie przydało, ale kupiłem je dużo wcześniej i będziemy musieli poświęcić też z jeden dzień na to, żeby troszkę to rusztowanie doprowadzić do użytku. Te śruby wszystkie stoją, to się nic nie obraca, nic nie przykręca, to jest włożone tylko na sztukę. Nie lubię takiej pracy, chciałbym, żeby to wszystko, pomimo że no, to rusztowanie już swoje przeżyło, to jednak jeszcze spokojnie na moje potrzeby wytrzyma i jeszcze na pewno ktoś z niego będzie korzystał, no chyba że zostawię dla siebie. Tutaj planuję dorobić takie większe profile i śruby regulacyjne, tak żeby móc wypoziomować to rusztowanie tam na tej skarpie, ale to jak będzie wolna chwila, a tych wolnych chwil nie ma w ogóle. Dobra, tu się robi warsztacik z garażu. No i fajnie, jest kawałek blatu, są kobyłki, można spokojnie sobie popracować tutaj wygodnie, przede wszystkim wygodnie. Nie ukrywam, czasem mi kręgosłup boli, no trudno, takie już lata. A więc cenię sobie to, żeby ta praca była ergonomiczna jednak. Dobra, tutaj też narożnik wyklejony, w zasadzie już wszystkie narożniki są wyklejone, także lecimy tylko ze sznurkiem i tak, ze sznurkiem i sklejeniem cokołów. Dobra, nie przedłużam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja, komentarz. Zapraszam serdecznie na grupę facebookową, Instagrama Giełdę Stalowych. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Cześć!